Konrad Niemczyk, uczeń pierwszej klasy liceum, jest zafascynowany fotografią.
Konrad, słyszałam, że robisz fajne zdjęcia.
No hej, e, tak, e, skąd wiesz?
Sara mi powiedziała.
Widzę, że wieści w tej szkole się szybko rozchodzą.
No najwyraźniej, mam do ciebie sprawę w związku z tym.
No, jaką?
Słuchaj, na fejsie mam zdjęcie sprzed roku, a nie mam co wstawić. Może byś mi zrobił sesję?
No, spoko, ale gdzie?
No może być nawet tutaj w szkole, chociaż to ty tu jesteś fotografem, więc możesz wybrać gdzie chcesz.
Dobra, to coś wymyślę.
Kamila, która umówiła się z Konradem, podoba się Bartkowi Słupeckiemu. Chłopak chciałby ją poderwać, ale nie wie jak.
Wierzysz, z kim się umówiła Kamila?
Czarska?
No, podoba ci się jeszcze jakaś inna.
No nie, a z kim?
Z Konradem Niemczykiem.
Co? Przecież oni nawet z sobą nie gadają.
Najwyraźniej musieli zacząć. Konrad będzie jej robił jutro zdjęcia.
Co? Nie, no tak nie będzie. Nie dość, że ten kretyn lansuje się na jakiegoś wielkiego fotografa, to jeszcze chce mi laskę odbić.
Co zrobisz?
O, tak nie będzie. Wiem, przyniosę jutro do szkoły swój profesjonalny aparat i zobaczymy, z kim Kamila umówi się na sesję.
O stary, genialne! To jest dobry pomysł.
Chciałbym ci coś zaproponować.
No dawaj.
Patrz, co mam!
Wow, ale profeska!
No, a wiesz, jakie foty strzela? Jak z magazynów.
Serio, super!
No, nie chciałabyś, żebym zrobił ci parę zdjęć?
No kurde.
No co jest?
No umówiłam się już z Konradem.
Ej, no weź, on na pewno zrozumie, no przecież każdy chce mieć zdjęcia aparatem, a nie jakimś telefonikiem.
No ale co ja mu powiem?
No,
Że rezygnuję z nim, a ty mi będziesz robić foty?
no nie wiem, może tak, no. O, tam jest, chodź Konrad, chodź, o tobie mowa. Kamila chce ci coś powiedzieć.
Co jest?
No muszę z tobą pogadać. Bo Bartek zaproponował mi, że on mi zrobi zdjęcia tym swoim profesjonalnym aparatem.
Mm, i co?
No jak to co, no? Przecież każdy chce mieć zdjęcia aparatem, a nie marniutkim telefonikiem.
Jasne, spoko.
Konrad może schować się z tym swoim marniutkim telefonikiem. Wiedziałem, że jeśli przyniosę swój aparat do szkoły, Kamila na pewno zechce, żebym to ja jej zrobił tą sesję. A wtedy bez problemu ją poderwę.
Kurde, głupio mi, że odwołam tą sesję z Konradem, ale taka okazja może się już nigdy nie powtórzyć. Nie wiadomo, kiedy Bartek znowu przyniesie aparat do szkoły i czy w ogóle go przyniesie.
E, Weź ustaw się jakoś.
Gdzie?
No, pod ścianą i zapozuj ładnie. No, zapozuj. Z czego życie? Spadać mi stąd! Teraz tak wiesz, musi, musisz się tak ustawić, tak fajnie.
No to mi pokaż!
No patrzcie, patrzcie, musisz, musisz być sexy, patrz. Ustaw sobie tak nóżka, za włosy się tutaj złap, ramionczko odsłoń, tak wiesz, więcej seksu, kobieto. Jeszcze tak bokiem ustaw się, pięknie.
No ja nie wiem, Bartek.
Eee, daj spokój, nie znasz się na prawdziwej sztuce. Wsadzi się to do jakiegoś programu graficznego i będzie pięknie.
O Boże!
Pokaż.
Co jest?
Ja wyglądam jak jakieś totalne dziwadło.
Co to jest za efekt w ogóle?
No w ogóle nie wyglądasz jak... Co to ma być? Do zdjęć Konrada to się nie umywa.
Jaka ja jestem głupia, że odwołałam tę sesję z nim.
Nie no, spoko, ja też bym tak zrobiła.
No ale przecież możesz teraz do niego iść i powiedzieć, że jednak chcesz, żeby zrobić te zdjęcia.
No chyba żartujesz, nigdy do niego nie pójdę.
No ale czekaj, czekaj, czekaj.
Kamila chce porozmawiać z Konradem, bo głupio jej za to, jak go potraktowała.
Co?
Możemy pogadać?
No.
Nie chciałbyś może jeszcze zrobić tych zdjęć?
Słucham?
No bo Bartek mnie do tego namówił, żebym zrezygnowała z sesji z tobą i w ogóle.
Ale głupio ci, bo odwołałaś ze mną sesję w ostatniej chwili i to było niefajne. Czy dlatego, że jakiś frajer zrobił ci słabe zdjęcia?
No jedno i drugie.
Wiesz co? Nie chcę się z tobą gadać. Pa.
No ale bardziej to pierwsze, no poczekaj.
Co chcesz?
Wiem, że jesteś zły i przepraszam, ale mogę cię jeszcze o coś zapytać?
No.
Może umówiłbyś się ze mną na sok albo coś? Chciałabym ci to wynagrodzić, bo...
Bo co?
Bo mi się podobasz.
Serio?
No.
No to chodźmy.
Tymczasem Bartek jest bardzo ciekawy, czy Kamili podobały się jego zdjęcia.
Hej Kamila, jak ci się zdjęcia podobały?
No właśnie tak średnio.
Co?
No, na większości z nich nie było mnie w ogóle widać, a reszta była zamazana.
No ale wiesz, to taki był zamysł, wizja artystyczna. Też czego rżysz?
Bo Kamila tak naprawdę próbuje być miła, ale uważa, że te zdjęcia są fatalne.
Serio? Nie wierzę, że Kamila umówiła się z tym głupim Konradem. Jezu, jak ja go nienawidzę. Wiem. Podrzucę mu mój aparat do jego plecaka, tak żeby wyszło, że on go ukradł. A Kamila na pewno nie umówi się ze szkolnym złodziejem. Pomyślałem, że jeśli podrzucę Konradowi mój aparat do plecaka, to wyjdzie na to, że on jest złodziejem, rozumiesz? A Kamila nie umówi się z nim wtedy.
No i co z tego? Co się stało?
No bo jestem skończonym idiotą i zostawiłem włączone nagrywanie.
Ło, stary, serio? Ja, ale akcja.
Może byśmy poszli na spacer po lekcji i byśmy po, porobili sobie parę zdjęć.
No jasne, z tobą zawsze.
To może teraz porobimy parę zdjęć na próbę, co ty na to?
Dobra.
Czekaj, tylko telefon wyjmę. Co, co to jest?
Aparat Bartka pożyczył ci?
Nie, nie wiem skąd on się tu wziął.
Może sobie plecaki pomylił.
O kurde, czy, czy on bierze... On mi wsadza go do plecaka, o kurde, nie wierzę.
On ci serio go podrzucił, to za idiota, jeszcze to nagrał.
Tu jesteś, Konrad złodzieju.
Coś ci się chyba pomyliło.
To jest mój aparat. Ukradłeś mi go, oddawaj go.
Nie, nie, nie.
Ej, uspokój się.
Tutaj jest wideo, na którym jest wyraźnie pokazane, jak mi go podrzucasz.
Co? To jest jakaś ściema.
Chcecie zobaczyć?
Ej, no pokaż.
Patrzcie.
Daj mi to.
Ale uspokój się, przecież tam, tam nic nie masz.
Mega.
Daj mi to.
Tam są tylko moje zdjęcia.
On mi ukradł aparat. Daj mi to, daj mi to.
Masakra.
A, mhm. Odwalcie się ode mnie.
I pamiętaj, sprzęt to nie wszystko, trzeba mieć też talent.